Sezon szesnasty ma być zakończeniem aktualnego Ninjago i to tak dosłownie, dosłownie, bo to, co potem się będzie działo, to, <laughs> to nie wiemy w sumie, ale podobno będzie mocno. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Na ostatnim San Diego Comic Con dowiedzieliśmy się, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawi się zupełnie nowa seria w świecie LEGO Ninjago. Chris, jeden z pisarzy naszego serialu, chciał coś tam dopowiedzieć od siebie, ale niestety mu przerwano i nie dokończył. Na Twitterze jednak podzielił się bardzo ciekawą i troszeczkę niepokojącą sytuacją, ale zanim to musimy wyjaśnić sobie pewną rzecz. Jak pewnie wiecie, sezony od jeden do dziesięć to jest jakby jeden serial, a sezony jedenaście szesnaście to już drugi osobny serial. Świadczy o tym zmieniona nazwa, tak, najpierw Ninjago Mistrzowie Spinjitzu, a potem po prostu Ninjago. No i we wszystkich serwisach streamingowych takich jak Netflix czy H B O te właśnie sezony są podzielone jako dwa osobne seriale. No i część fanów pomyślała, że być może to, co dostaniemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to będzie właśnie taka sama sytuacja. Wiecie, dalej zostaną ci sami bohaterowie, ta sama historia i tak dalej, no ale problem w tym, że nie. Chris na Twitterze napisał, że te nowe show nie będzie kolejnym sezonem, czyli mamy potwierdzenie, że będzie to całkowicie nowy serial, nowi bohaterowie, nowa kraina, pewnie, wszystko jest możliwe i to dosłownie, jak to ujął w swoim kolejnym wpisie. W takim razie sezon szesnasty faktycznie będzie takim dużym zakończeniem historii aktualnych ninja. Dzisiaj obejrzałem raz jeszcze ostatnie odcinki nowego sezonu Ninjago i zatkało mnie. Zabawa, ból, duma i smutek. Wszystko w jednym. Nie jestem pewien, czy wszystkim fanom spodoba się takie zakończenie, ale uważam, że podjęliśmy trafne decyzje. Trudne decyzje. Okej, czyli Tommy przyznał, że nie wie, czy to zakończenie, które zrobili, nam się spodoba. Znaczy w sumie tak jest w przypadku każdego sezonu. Nigdy nie wiedzą, czy nam się to spodoba, ale jednak wiecie, to jest coś większego, to jest zakończenie serialu. Jak według mnie może wyglądać to zakończenie? Cóż, z racji, że jest to jednak mimo wszystko bajka, to podejrzewam, że wszyscy złoczyńcy, całe zło po prostu zostanie pokonane, w tym także Mroczny Władca. Ninja wygrają, a więc mamy szczęśliwe zakończenie, a przynajmniej tylko z pozoru. Skoro Mroczny Władca utrzymywał równowagę w krainie Ninjago dzięki swoim mocom ciemności, ja dalej stoję murem za tym, że wszystko będzie prowadziło do wydarzeń z shorta z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie ninja zostaną zamknięci w złotej skorupie, a chronić ich będzie wielki smok. Być może to nawet sama pramatka. Pomyślcie tylko, ninja wygrywają wielką bitwę, pokonują całe zło, ale przez to równowaga zostaje zachwiana i kraina Ninjago tak czy siak się rozpada. Pasowałoby to do bólu i smutku z wpisu Tomiego Andresena. Mocno w to wierzę, mocno wierzę w to, że twórcy nie postanowią dać nam banalnego i słodziutkiego zakończenia. Słodko-gorzkie będzie o wiele bardziej satysfakcjonujące, a przynajmniej według mnie. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.